Pani Julia Parzonka, mocno zaangażowana przedsiębiorczyni raciborska, teraz samorządowiec, samorządowczyni, ale przede wszystkim tutaj z Gwiazdką związana dobrych parę ładnych lat. Zaczynała Pani tutaj jeszcze jako studentka A N, P W S Z-u, nie A N S-u. Pamięta Pani ten swój pierwszy raz z Gwiazdką?
Pamiętam swój pierwszy raz z gwiazdką e, i to była gwiazdka, którą mogłam prowadzić. Byłam prowadzącą wtedy z panem Markiem Mocem z Radia dziewięćdziesiąt. E, prowadziliśmy wtedy gwiazdkę jako konferencjerzy i od tego się zaczęła moja miłość do gwiazdki, która no do dnia dzisiejszego trwa. Ona tak troszeczkę rośnie, trochę się zmienia.
A to jest mała Parzonka. <laughs> Przepraszam, dokładnie, no i super, tak, tak.
No, jak Jenka przyszła do nas. E, ta miłość troszkę się zmienia, bo em, gdzieś tam zaczęłam teraz robić scenografię, e, grafiki do gwiazdki.
Mm.
E, Występuję też, jestem członkiem R I G u, więc występuję w grupie Los Isbos. E, z członkami R I G u będziemy też śpiewać piosenkę, więc zapraszamy serdecznie.
Mhm. Mhm. E, tutaj rozumiem, że niezwykle podobna do, do taty, przepraszam, bo muszę to powiedzieć, e, ale <laughs> naprawdę wygląda jak tata. E, I e, pana Marcina pozdrawiamy oczywiście i e, tylko tak, e, nie można za wiele powiedzieć, bo Gwiazdka jest sama w sobie taką tajemnicą i warto zobaczyć to na żywo. Mm, Proszę powiedzieć, e, dlaczego w ogóle pani jest przy Gwiazdce, dlaczego warto się w to angażować, bo to nie jest tak, że to wy przychodzicie się powygłupiać, wy robicie to i gdzieś tam z tyłu głowy zawsze jest, to jest jednak akcja charytatywna, że ma to swój efekt. Wiele osób później korzysta z dobrodziejstw Gwiazdki.
Jest kilka takich magicznych rzeczy w Gwiazdce, które powodują, że ja tutaj jestem. Po pierwsze, to są na pewno bilety cegiełki i cały dochód, który przeznaczamy na rehabilitację niepełnosprawnych dzieci z Raciborza i okolic. E, więc ten szczytny cel jest dla nas bardzo, bardzo ważny, bardzo istotny. Drugą rzeczą, która nas przyciąga, e, organizatorów, która sprawia, że chcemy działać, e, i, i to robimy co roku, jest to, że jest nas cała grupa przedsiębiorców zaangażowanych, ludzi, którzy normalnie na scenie nie występują, którzy strasznie się wstydzą, mają tremę, boją się bardzo często, a tutaj e, na Gwiazdce są w stanie wystąpić, bo właśnie jest ten cel, który nas wszystkich łączy. Więc to jest e, takie magiczne i to, że my naprawdę chcemy to robić. Robimy to, przygotowujemy Gwiazdkę każdego roku przez rok. To, to nie jest, że my się spotykamy dwa ostatnie tygodnie, tylko my sztabem spotykamy się naprawdę już od lutego, gdzieś tam planujemy tą Gwiazdkę. Spotykamy się cyklicznie, robimy to no właśnie po to, bo jest nas dużo, jesteśmy razem i to jest znowu pokazanie, że Raciborzanie potrafią zrobić coś niezwykłego.
Mhm. Pani wspomniała o tej graficznej części, oczko Gwiazdki. Rozumiem, że ten plakat, który zdobi w Racibórz w tym roku, jest spod ręki Julii Parzonki.
Tak, tak.
To jak on powstał?
E, Znaczy, no na pewno inspiracją było to nasze oczko gwiazdki i temat, który wymyśliliśmy, czyli że to jest dwudziesta pierwsza gwiazdka serc związana właśnie z grami karcianymi, z kasynem, więc tyle możemy zdradzić, bo tyle, myślę, wynika z plakatu. Jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej, to po prostu bądźcie i przyjdźcie. Em, ale tak, e, plakat, to była właśnie inspiracja do plakatu, później powstał plakat, plakat jest w całym mieście, możecie go mijać i na billboardach, i na city lightach, i na gdzieś tam banerach wisi, także zapraszamy serdecznie. Mamy nadzieję, że zauważyli Państwo ten plakat.
Super, dzięki.
Dziękuję.